Żona pyta męża, kochanie, co mi kupiłeś na gwiazdkę? Podejdź do okna, odsłoń zasłony, wyjrzyj przez okno. Widzisz teraz na ulicy ten sportowy samochód? Widzę, no właśnie. W takim kolorze kupiłem ci rajstopy. Wchodzi mały chłopiec do kuchni i mówi, mamo, zrób mi śniadanie. Słuchaj, to że sypiam z twoim ojcem nie znaczy, że jestem twoją mamą. To jak mam do ciebie mówić? Po imieniu? Tadeusz? Facet dzwoni do adwokata, mówi, panie, muszę rozejść się z żoną, pan mi załatwi ten rozwód. O co chodzi? Panie, moja żona całymi wieczorami szwenda się po knajpach. Co pan powie? A co, pije? Nie, za mną łazi. Blondynka przychodzi do sklepu, chce kupić pastę do butów. Dzień dobry, dzień dobry pani. Chciałam prosić o pastę do butów. Ale do jakich? Numer 39. Co to jest autosugestia? Jest to sugerowanie komuś, że ma auto. Żona stoi na wadze, mąż komentuje, według tej tabeli powinnaś mieć 3,5 metra wzrostu.